Teraz idziemy do konsulatu Rzeczypospolitej w Budapeszcie na Węgrzech. Zorientujemy się, jest dzisiaj środa, godzina 12. Od tej godziny mają być przyjmowani interesanci. Zorientujemy się po ewentualnym umówieniu spotkania. Piszę po ewentualnym, nie piszę, że jest to rygor tego spotkania, ale po ewentualnym, więc spróbujemy wziąć i zadzwonić do tego konsulatu, żeby nie było tego. Tu jest to, tu jest, że jesteśmy my, jako obywatele Rzeczypospolitej.
Politej, tak jest.
Dzwonię. Na pewno. No coś mi to źle wróży, wydaje mi się, że niestety tym razem chyba zostaniemy potraktowani jakoś dziwnie, ale jest, nagrywają nas na pewno, czyli będą mieli ślad, że tu byliśmy, że nie udajemy, że to z innego miejsca nie dokonujemy tego. No pani nas zapewniała, że w konsulacie będą czekać na nas, że tam pani jest. No, domofonik się skończył, czyli nikt nie odebrał. Spróbuję jeszcze raz. Myślę, że dwa razy powinno wystarczyć. Nie dość, że bardzo ograniczają swoje przyjęcia interesantów, to w poniedziałku od godziny 9 do 13 i środa od 12 do 18. No ale niestety jest tu taka jeszcze informacja, że można umówić spotkanie, ale to zupełnie nie wchodzi w grę. Jest podany adres e-mail, jak również numer telefonu. Nie piszę, że wyłącznie adres e-mail, piszę numer telefonu lub adres e-mail, więc nie rozumiem, dlaczego nie można się umówić z tym konsulem Rzeczypospolitej w Budapeszcie przez telefon, ponieważ od 7 dni pan konsul czy nie odbiera.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi. Wychodzi jakiś gość. Wychodzi.
Wyszedł. To z torbą przeszedł.
O, to monter jakiś. No ktoś opuścił konsulat, ambasadę, jakiś
Monter. Sobie, no.
mechanik czy monter, no ale niestety instalator, ale niestety kończymy naszą transmisję ze spotkania z konsulem Rzeczypospolitej na Węgrzech. Spróbujemy jeszcze raz za jakieś, nie wiem, godzinę czy dwie spróbujemy skontaktować się z konsulem, ewentualnie jeszcze trzeci raz gdzieś o godzinie 16. Dziękuję.